Że Johnny Big Tate jest analfabetą, nie potrafi ani mówić, ani czytać, ani pisać. Jak trzeba było zapisać nazwisko trenera, jakieś tam szczegóły, to Tate wzywał. No proszę, mamy drugi knockdown. Nie.
Nie będzie liczył.
Nie będzie.
Sędzia uznał, że to było potknięcie, brak równowagi u Cobba. No ale tak.
No ale mamy, co się wlecze, to się nie ucieszy. Znów mocno w ucho i drugi raz leży Ty Cobb. No to, proszę Państwa, naprawdę świetna robota i lekka dla Szpilki. Ma dostać za ten pojedynek 100 tysięcy dolarów. Oczywiście brutto, no bo potem jak zapłaci podatki, zapłaci trenerowi, to nawet połowy z tego nie dostanie. No ale jak na niespełna ile tam, 4 minuty roboty, to panie Andrzeju całkiem nie.